Cześć, witam wszystkich bardzo cieplutko. E, Dzisiaj jesteśmy w centrum handlowym Bluewater, e, w którym odbywa się taki baby show. E, Pierwszy raz jesteśmy, jestem na czymś takim. Wcześniej odwiedzałam targi kosmetyczne, e, teraz odwiedzam targi dla bobasów. E, I jesteśmy, nie wiem, czy wspomniałam, w centrum Bluewater. E, Jest to na południu Londynu. I tutaj wychował się mój mąż i podobno tutaj bardzo często przyjeżdżał i może pokażę Wam w ogóle okolice. Gav, do you want to say anything about the Bluewater? Where is it actually built?
Uh, it was built in a quarry. Um, it's in like near Dartford, and it's nice.
It doesn't look very nice.
Doesn't look good that way.
<laughs> And we going inside. Wchodzimy i mam nadzieję, że będziemy mogli Wam nagrywać i pokazywać e, co i jak. Pa, chodźcie. E, Tyle fajnych restauracji. Jamie Oliver, jedna z naszych najlepszych, szczególnie Italian. E, Z tej strony mamy e, T G Fridays.
T G I Fridays Blanca Mama.
One of our dates. No, this side, this side.
This one's T G I. Over there. And what else?
You can say that we just recorded very nice video of Krispy Kremes that we had made.
Um, Krispy, Krispy Kreme's over there.
Takie bardzo niegrzeczne pączki. Ja już teraz
And here's babies.
Już jesteśmy w środku, dostaliśmy prezent. Hold on, I will show what I get for free. Coś podobnego już chyba wcześniej miałam. Nie wiem, co jest w środku. Czuję tutaj pampersa.
What is it?
<laughs> um, idziemy zobaczyć, co się dzieje dalej. Teraz jesteśmy na stoisku BrotherMax i tutaj są takie właśnie ciekawe rozwiązania, między innymi z pojemnikami dla maleństw, jeżeli chodzi o jedzenie. I tutaj jest specjalnie to wymyślone do tego, żebyśmy mogli to włożyć do zamrażarki. Mamy też większe rozmiary. Oczywiście możemy zastąpić to jakimśkolwiek innym pojemnikiem, ale to jest taka, e, taka ciekawostka i wygoda.
Typical. The lazy parents.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. My, my już jesteśmy po zakupach. Jestem więcej niż podekscytowana, bo udało nam się znaleźć wszystko, co chcieliśmy w bardzo okazyjnych cenach. E, może kupiłam kilka rzeczy, o których nie planowałam, czy kupiliśmy razem. I think you covering the head speaker. E, kupiliśmy wózek wymarzony e, w naprawdę bardzo promocyjnej cenie i tutaj Gav pomaga mi znaleźć słowo promocję, bo chodziło mi o słowo deal. E, dostaliśmy gratisowy e, taką osłonkę na nóżki dla dziecka i gratisowy e, fotelik do samochodu, bez którego nie mogliśmy wrócić do domu. I teraz wam pokażę, co właśnie kupiłam. <laughs> Pierwszy, pierwszy zakup dziecka. <laughs> E, kupiliśmy taki termometr, e, którym można mierzyć temperaturę dziecka, e, na przykład jedzenia też, e, temperaturę pokoju, temperaturę wody, czyli jest jeden uniwersalny do wszystkiego. I co jest w nim fajnego, że on działa na podczerwień, e, czyli trzeba przyłożyć go, oczywiście jest bezpieczny dla dziecka też, e, przykładamy go w odległości mniej więcej trzy do czterech centymetrów od główki dziecka albo na przykład od wody i wtedy nam mówi, jaka jest temperatura. I też to jest fajne, tutaj e, oczywiście teraz nie działa, bo tutaj są baterie. I jeżeli chcecie, jeżeli temperatura jest za wysoka, to wtedy pokaże nam, że jest e, czerwone tutaj, tylko pojawi się czerwone światełko. Jeżeli temperatura jest w porządku, będzie zielone światełko, a jeżeli jest podwyższony stan taki podgorączkowy, to wtedy pojawi się pomarańczowe. I nie trzeba dziecka budzić, co jest niesamowite, bo można tylko dosłownie, tak jak powiedziałam, w odległości trzech centymetrów przyłożyć do, do czułka i wtedy e, pojawi się temperatura.
Whilst you're doing that, look at this chair. It's so cool.
Yeah.
It's like a zebra. It's so cool.
Co jeszcze? Gav, can you show the rocking chair? Coś myślę o tym, ale nie wiem, czy się na to zdecydujemy, czy nie, bo nie mam w sumie miejsca w domu, żeby mogła karmić piersią, a to by byłoby coś fajnego.
Oh, this one.
Um, to jest ten gratis, który dostaliśmy. Nie wiem, co jest w środku, to może wam później pokażę. Widzę, tutaj jest coś z Palmersa.
Speak up, right?
Nie wiem. Um, dużo ulotek bardzo. Niektóre rzeczy były takie, no nie potrzebujemy, no ale zaraz wam pokażę i powiecie mi, um, co i jak. To było dość ciekawe. Aha, tu jest jeszcze ulotka właśnie, która mówiłam wam, że pokazuje e, światełko w zależności od temperatury dziecka. Aha, i jeszcze tutaj jest napisane, że do czego możecie używać. Do ciała, do temperatury pokoju, do buteleczki, do kąpieli. E, wszystko jest, nie potrzebujemy kabla. Także świetna rzecz. Tak mi się wydaje. Gav, how much was it? E, trzydzieści trzy funty chyba kosztowało.
thirty-two.
Dużo, no ale to jest taka inwestycja na, na kilka lat. Bo my będziemy z niej korzystać. To był świetny sklep. Um, BrotherMax. Świetne mają gadżety, ja uwielbiam takie właśnie gadżetowe rzeczy i większość tych rzeczy nie przyda nam się na początku na pewno, ale w przyszłości. I aha, jeszcze zanim, to powiem wam, że kupiłam taki smoczek, który się wkręca e, na przykład na e, wodę. Dziecko może pić wodę z butelki, albo wkręca się go na przykład na takie są w Wielkiej Brytanii opakowania małe z mlekiem, z formułą. Oczywiście na razie jeszcze nie wiem, czy będę używała tego, ale to jest coś na przyszłość. To kosztowało pięć funtów. Tutaj widzicie, jest, można wkręcić, a tutaj jest smoczek, który jest podobno też bardzo wygodny. Tutaj wam pokażę jeszcze z tyłu właśnie zdjęcie, że można go używać um, na kartoniku z mlekiem, czy też z soczkiem, jak chcecie, albo na butelce od wody. Świetne rozwiązanie moim zdaniem. E, dobra, i z tego sklepu e, BrotherMax. To są takie pojemniki, e, w które możecie przechowywać jedzenie, zupki albo cokolwiek innego zrobiliście. I możecie, co jest w nich fajne, że one tak ładnie się razem komponują, w zamrażarce zajmują mniej miejsca. I oprócz tego tutaj z tyłu możecie nacisnąć i czasami jest ciężko wyjąć z zamrażalnika, z opakowania coś e, bezproblemowo, dlatego e, to jest fajna sprawa. Oprócz tego push me, Nie, wy-, wy-, naciskając to możecie po prostu wyjąć tę całą kostkę tego jedzenia z opakowania. Też jest długopis, że możecie napisać, co, co dziecko zjadło. I to są mniejsze wersje. Też fajnie się przydadzą moim zdaniem na różne podróże. Nadają się do zamrażarki, można używać je w mikrofalówce, można używać je w zmywarce do naczyń albo w sterylizatorze. My nie mamy jeszcze, nie mamy dishwasher, nie mamy zmywarki. Nie wiem, czy będziemy potrzebować. I to dwie, to, to how much was it? Normalnie jedna kosztuje chyba sześć i pół funta, ale czy co jakoś tak, czy siedem funtów.
Uh, five pound. Pięć funt and osiem.
osiem, I think it was eight ninety-nine, tak, czyli cztery pięćdziesiąt za, za opakowanie. Z tego też sklepu kupiliśmy taką miseczkę, która ma tutaj łyżeczkę i nożyk, albo dwie łyżeczki, bym powiedziała. Tutaj to z góry. To jest takie wszystko przydatne. Dziecko może samo obsługiwać się. To jest taka też przylepna, samoprzylepna, nie samoprzylepna. Um, brakuje mi słowa.
Suction.
Sak- sekcja, nie, suction.
Suction.
Taki...
Suctionski.
<laughs> No, how is it called? Oh my gosh, I forgot.
You get in trouble for that.
I know, I will.
Ooh.
I will. I tu już jest pokazane, że jest taka właśnie wygodna rączka, którą możecie wy używać e, po prostu, żeby karmić bobasa, a później samo dziecko może sobie, już to taki duży chłopak, będzie mógł używać. I e, nie pamiętam, ile to kosztowało, coś około czterech funtów. E, I jeszcze jedna rzecz, e, też z tej firmy, to mm, śliniak, taki plastikowy. Tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda z tej strony. I są wymienne trzy inne śliniaki. Tutaj możecie albo włożyć jedzenie, które spada, albo tutaj włożyć właśnie łyżkę i tak fajnie to się zapina z góry i możecie to zabrać ze sobą. I trzy zapasowe śliniaki ze sobą, które są wykonane z takiego dość ciekawego materiału. Wiem, że za te wszystkie rzeczy zapłaciliśmy siedemnaście funtów, no to to kosztowało, it wasn't expensive, it was three thirty-three, trzy funty, coś takiego. Także nie jest, nie jest to zła cena. Tutaj jak widzicie na górze możecie zrobić z niego taką małą torebkę, która jest higieniczna, to tam możecie włożyć łyżeczkę, śliniak i zamknąć to i włożyć do torby i później i heja.
It's very, very good.
Okej. Okay. Ten sklep w ogóle ma takie świetne pomysły. E, co tutaj jeszcze jest? This is cool idea. Taka gąbka na dłoń, taka zabawka. E, tego jeszcze nie kupowałam, bo tego nie potrzebujemy. Aha, tutaj wam powiem, e, I will show the thermometer, if it's here.
Listen.
Nad tym jeszcze myśleliśmy, o takim światełku, które można dziecko nosić ze sobą. I to jest właśnie był termometr, który też chcieliśmy kupić. On też pokazuje temperaturę pokoju i pokazuje nam e, temperaturę e, czoła, znaczy dziecka. Ale zdecydowaliśmy się na ten drugi, bo w sumie mm, więcej zastosowań ma. Ok? I teraz ze sklepu Mothercare.
<laughs> Królik! On jest tak piękny. I think I will take it out of the bag. Zobaczcie.
First teddy bear.
Cudowny. Nie mogłam, ja zawsze chciałam, żeby moje dziecko. One is longer, look, jed, jed, jedno ucho jest dłuższe niż drugie.
Hold one, I'll do the other. I go.
To ma takie ciężkie nogi.
Hold the other.
I zobaczcie, jak...
I go.
Ha?
You hold one, I'll do one.
I ma e, tutaj piasek, żeby ciężej siedział, tak samo w nogach. I look at the bum. Zobaczcie na dupkę z guziczkiem. Cudowny jest. Hmm.
Piękne.
Dobra. Już niedużo zostało, spokojnie.
Lots of stuff.
A, kupiliśmy... To najpierw pokażę, później to. Dobra. Kupiliśmy taką pozytywkę. Zdecydowaliśmy się na takie dość intensywne kolory, chociaż na początku myśleliśmy o takich bardziej stonowanych. Pozytywka jest z kolekcji Jumbo. Jamboree.
Chamber, chamber.
Jamboree. To jest taki cyrk po prostu. I pomyślałam, że fajne zwierzątka. Tutaj mamy słonika, lwa, tak jak mama, małpkę, jak tata. I don't know what animal is this one.
It's a, it's a bird, I think.
Bird? O, tak, jakiś ptaszek. Hmm. Bardzo kolorowe i oczywiście muzykę gra. To widzicie, taka była cena. A normalnie kosztuje trzydzieści funtów, czyli zniżka dwadzieścia procent, dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia procent. Tak, sześć, sześć, dwadzieścia procent zniżka taniej. I ostatnia rzecz. Gav, there is one more bag missing. Oh, it's here.
<laughs> Tell you that to me.
I jeszcze kupiliśmy, bo mamy nie, nie mamy zbyt dużo miejsca, jeżeli chodzi w domu o wannę i te inne rzeczy. I kupiliśmy taką właśnie wkładkę do wanny. Mam nadzieję, że plecy mnie nie, mi nie odpadną przy kąpaniu. Postanowiliśmy, że zdecydujemy się na to i ewentualnie później dokupimy taką małą wanienkę dla dziecka. Zobaczymy. I ona właśnie tutaj jest bardzo um, dobrze pomyślana, ma tutaj przystawki też. Tu była przystawka, to słowo. I remember that was przystawka. Sakę jest przystawka.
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 We'll edit that in later.
Yes, I will. Um, I jest tutaj też wykonane z takiego miłego materiału i wydaje mi się, że dziecko będzie przyjemniej mu leżało się na czymś takim. To jest misio. Um, I to kosztowało piętnaście funtów, a normalnie kosztowałoby dwadzieścia procent taniej. Drożej, przepraszam. Czyli to. I jeszcze jedna rzecz, już ostatnia. E, to coś, co um, też było przedstawione w programie Dragon's Den, czyli kolejny wynalazek. Wcześniej wam mówiłam o e, Tangle Teezer szczotce do włosy.
I'm out.
Huh?
I'm out. That's what they say.
Oh, they were out. E, I to jest taki, e, jak to określić, Ręcznik y, połączony z takim fartuszkiem, który się zakłada na szyję i na dole tutaj jest ta właśnie część, żeby na główkę włożyć, jak widzicie tutaj na zdjęciu, i nie trzeba w zębach trzymać tego e, naszego ręcznika nigdzie niewygodnie, po prostu wisi to nam, chroni to nas przed wodą. E, to jest wykonane z bardzo przyjemnego materiału, ze stuprocentowej bambu. E, jest bardzo miękkie, absorbuje wodę i łatwo się pierze podobno, jest bardzo wytrzymałe, dlatego, dlatego się na to zdecydowaliśmy. I to normalnie kosztuje chyba trzydzieści pięć funtów, a my to kupiliśmy troszeczkę taniej za trzydzieści. Tutaj jest napisane właśnie, jak to możecie w różnych em, etapach użytkowania, w różnych etapach kąpieli użyć. I e, fajne jest to, że właśnie dziecko nie, nie jest głodne, bo przeważnie dziecko przeżywa taki szok, wychodząc z ciepłej wody, jak wyciągamy go, a później, wiecie, jest, przechodzi szok e, i zimne z zewnątrz, dlatego świetny pomysł. I zobaczcie, ile nagród wygrał. Cieszę się, poznałam panią, która właśnie była w Dragon's Den też i rozmawiałam z nią i zapytałam, czy był tak strasznie, powiedziała, że był całkiem, całkiem. Także to. Should I show, do we have Bugaboo in this or no?
No, they're over.
Nie.
It's over there somewhere. Eesh. It's over there, not that one. We can go over there later.
To wszystko, co kupiliśmy dzisiaj. Tak jak powiedziałam, jestem bardzo podekscytowana i oczywiście mam nadzieję, że większość tych rzeczy, które dzisiaj zakupiliśmy, przydadzą nam się. Ja do takich zakupów podchodziłam bardzo racjonalnie i nie wydaje mi się, że kupiłam coś zbędnego. Oczywiście to się okaże, później wyjdzie w praniu. Dam Wam też znać, jak się sprawdzają te rzeczy, takie wynalazki właśnie i może... I to wszystko chyba to na dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, pa!